Jajmex, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie BMX 2. Trochę już powracam na YouTube. Będą troszeczkę częściej odcinki. A teraz no po prostu znalazłem inną grę oprócz Brawl Stars, takiej gry, bo może ona wam się bardziej spodoba. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, jak wam się ten filmik spodoba. Jak ktoś nie subskrybuje, zachęcam. Więc no, zainstalowałem tą grę niedawno i trochę tu pozdobywałem rzeczy. I tak będę chciał pobić mój rekord, czyli 500 coś. No to jest mało dla niektórych, ale no każdy tam jakoś zaczyna. A moim zdaniem to jest dużo. O kurde. Oczywiście polecam ją sobie pobrać. Fajna gierka. Jest za darmo oczywiście. Oczywiście można sobie kupić pełną wersję, ale ona już jest płatna. Ale moim zdaniem się troszeczkę nie opłaca kupywać tego, bo tam masz tylko chyba dodatkowe mapki i to tyle. O. Jeżeli byście mogli usłyszeć, to będzie lekko podgłoszone. I może nawet muzyczkę dodam, bo tak cicho. Ale nie, słychać troszeczkę tak. Więc jak mówię, powracam na tego YouTube'a. Bo dawno nie nagrywałem i dlatego. O kurde. Blisko było. Już dojadę do końca, żeby mi się level wbił. Bo chyba mam trzeci level? Czy drugi? Nie wiem. Ale polecam tą gierkę, fajna gra. I tutaj tylko, no, praktycznie jeździcie BMX-ami, takimi rowerkami. I tego rowera po prostu ulepszacie, dostajecie jakieś ramy, kierownice. Dokładnie tam wszystko nie wiem, bo grałem w inną wersję. Ale no... Nie. Kurde, nie złapałem.
Oczywiście niektórych też trików nie umiem, ale się nauczę, bo będę nagrywał tę gierkę, nie będę tak ten grał, więc... Nie, czemu? Kamera. Kamera mnie to tak denerwuje. Dobra, od początku. Bęk. Bęk. <laughs> Oczywiście wbijcie do Blidixa na kanał. Oczywiście on już teraz tak za bardzo nie nagrywa, ale raczej będzie nagrywał. Będzie nagrywał, ale chyba inne gry niż Brawla. Nie. Ale jest rekord, na szczęście. Bo miałem 513, teraz mam 589. I zobaczę, czy level wbiłem. O, mówię wam, właśnie płatna wersja jest. No. Drugi poziom. Właśnie wam teraz pokażę opcję kierownicy, można sobie wymienić, właśnie sobie zdobyłam. Są takie do wyboru plus rama. Musimy chwilę mieć przerwę i tak. Jest taka rama, jest taka rama, ona jest bez pegów. Tu są pegi, jakby ktoś nie wiedział, pegi to są te, wiecie, po kołach gdzieś są i no każdy powinien skumać takie tam. Tu siedzenie jest, są dwa do wyboru, na razie nie odblokowałem, ale raczej powinny być. Te koła mi się nie podobają, średnio wyglądają. No i na razie tyle, jeśli chodzi o mój wybór w tej gierce. Więc co, lecę. Przepraszam też czasami za odgłosy w tle, jak będzie słychać. Ale no, życie. Złapałem go na szczęście. Jest razy 2 już. Razy 8 to strasznie jest dużo. Przecież wylądowałem, dobra, od początku, bo jak nie ma razy 2 albo jakiegoś tam razy, no to słabo, jest mało punktów. Bęk. Dobra. Zawsze mówię bęk, nie wiem czemu. Teraz. Tak przeczułem, że to będzie fajna gierka do nagrywania. Bo ona jest nawet ciekawa do grania i wam powiedzenia o tym, że no, że taka w ogóle gra istnieje. Już jest razy 8. Fajnie. Tutaj murek.
Szybko, pyk. Nie! O kurde. Wszystkie punkty. Mogłem tak tylko zrobić. I drift. Drift. Pyk. Chciałbym na tym odcinku wbić trzeci level. I tak będziemy razem sobie wbijali. Do jakiegoś 10. Bo potem na pewno będą inne gierki. Na pewno. Albo może, nie wiem, raczej tak. Jak się mój kanał bardziej rozwinie, to potem może będzie tego więcej nagrywane przeze mnie. A na razie to co najgorsze, że mi suby strasznie ubywają. No to też nie jest takie fajne, ale no. No to jest nagrywanie, to różnie. Może coś wystrzelić w kosmos, czyli więcej subów, albo spaść i załamka totalna. Kurde, tutaj to jest strach moim zdaniem zrobić to obrót ramą. Tutaj o ten trickshot. Złapany. I no nie ma rekordu. Ale no polecam sobie ją zainstalować i sami sobie spróbujcie. Bo mówię, gierka jest ciekawa, jak się gra. Nie no, chyba nie dobiję tego, ale no jeszcze trochę pogramy. Dociągniemy dłuższy ten odcinek, żeby było. Bo mówię, nie było mnie, może Brawl jeszcze wejdzie. No w Brawl też MS mogę wbić dzisiaj. To jest niebezpieczne, bo mogę punkty stracić. Razy 8. Tutaj robię bez trika na razie. Tu będzie szedł trik. Nie! Kurde, dobra, jeszcze raz.
Pyk. Ten BMX trochę tak nie wygląda jak BMX. Jak się tak patrzy teraz na niego, po tej kierownicy, to wygląda jak trial, bo hamulce ma. Znaczy rozumiem, w BMX-ach można wziąć z hamulcami, ale no bardziej trial ma te hamulce. O kurde. Pyk. Ale ma chude opony. Jak w kolarzówce. No szkoda, że tylko to jest do tego. No tutaj potem się dostaje te skrzynki, nie trzeba za nie płacić. Tylko się dostanie, jak się wbija te levele. Tam pierwszy level to jest łatwo, bo strasznie się nabijają. Ale no potem będzie szło ciężej, bo więcej expa no trzeba wbić, no wiadomo. Tak jest zazwyczaj w każdej grach takich poziomowych, takich, no wiecie. No na pewno dużo jest takich gierek, gdzie w większości są jakieś levele czy coś. Na przykład o Fortnite są levele. W Counter Strike'u są no jak to się, no rangi. W Brawl Stars też są rangi, ale na postaciach. I przy okazji teraz wbiłem sobie nowy rekord. <laughs> Więc mówię, polecam sobie zainstalować tę gierkę. Chciałem ją dawno nagrywać, no ale tak wyszło, że teraz dopiero ją nagrywam. Ale no, nie wiedziałem, że tak się stanie, dlatego tu bez tripów robię. W Raul na BMX-ie tak by się mogło łatwo połamać, bo BMX to nie jest jak DH. No by się mogło przeżyć nawet, jakby ktoś dobrze poleciał, to tam wiecie. Nie, co ja zrobiłem? Ostatni przejeździk na tej mapce.
Dobra. Łapane. Tak. Tu będzie bez triku, mówię. No zaś. Bęk. Nie. To co zrobiłem. Bęk. O. Tak. Jeśli wam się filmik spodobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, Buildixa kanał. No i co? Na razie.